Dzień dobry. Czas na temat trzeci edukacji obywatelskiej i tym tematem są relacje grupowe. Oglądamy. Przy okazji tematów poprzednich mówiliśmy sobie o grupach, jakie są rodzaje, jak powinniśmy się w nich odnaleźć, czego mamy przestrzegać, będąc w tych grupach. Mówiliśmy o tym, że jesteśmy istotami społecznymi, więc potrzebujemy innych do tego, żeby się rozwijać. I dzisiaj ten temat dosłownie rozwiniemy. Generalnie będziemy mówili sobie o tym, że my jako człowiek potrzebujemy utożsamiać się w jakiś sposób z pewną zbiorowością. W sensie, że będziemy gdzieś tam obecni. Jednak to nie znaczy, że ciągle mamy zgadzać się z większością grupy, że musimy za nimi podążać. Możemy wybrać swoje własne ścieżki, a to będzie mogło się wiązać na przykład z wykluczeniem albo z dyskryminacją. Ale lepiej mieć swoje własne zdanie, niż podążać za większością. I tutaj od razu zacznijmy sobie od dwóch bardzo ważnych postaw, czyli postawy konformistycznej oraz nonkonformistycznej. Zaczniemy oczywiście od tej pierwszej. Czym jest zatem postawa konformistyczna? Ona polega na tym, że osoba podporządkowuje się w grupie i zmienia przekonania pod wpływem nacisku innych osób w tej grupie. Towarzyszy jej przy tym bezkrytyczne akceptowanie obowiązujących norm, wartości czy też poglądów, które rozpowszechnia się w otoczeniu społecznym. Do tego możemy dołożyć jeszcze gotowość do spełnienia oczekiwań w takiej grupie. Do przyczyn tej postawy zalicza się przede wszystkim charakter grupy, w której dana osoba jest, funkcjonuje. I niestety do tego dochodzi również niska samoocena takiej osoby oraz brak pewności siebie, osamotnienia oraz właśnie lęku przed owym odrzuceniem, przed wykluczeniem z grupy. Ale mamy też drugą postawę, o której mówiłem, wspomniałem wcześniej, czyli postawę nonkonformistyczną. I ta postawa nonkonformistyczna jest przeciwnością konformistycznej. Charakteryzuje się ona tym, że jest skłonność do niezgadzania się z ogólnie przyjętymi normami, poglądami, czy też wręcz ich nieuznawania. Nonkonformiści to indywidualiści i ludzie niezależni. Nie poddają się presji społecznej, żyją zgodnie z własnymi przekonaniami, wykazują dużą elastyczność w myśleniu, działaniu. Ich postawa może wynikać z niezadowolenia z istniejącej sytuacji, sprzeciwu wobec przyjętych norm, ale też i z ciekawości, takiej czystej ludzkiej ciekawości. Człowiek nonkonformistyczny ma duże zaufanie do tego, co odczuwa, myśli i w związku z tym wykazuje się większą odwagą, aby bronić swoich poglądów, czy też po prostu swoich zachowań. I teraz będziemy sobie rozbijać ten konformizm na części pierwsze, w sensie jak możemy taki konformizm poznać. Wlatuje tabelka i tu będziemy mieli cechy, przyczyny, sposób postępowania i skutki, ale oczywiście od razu zacznijmy sobie od cech tego konformizmu. Zachowanie konformistyczne może być związane z cechami, ograniczeniami jednostki, tak jak już mówiłem wcześniej, brakiem samodzielności, uległością, pasywnością w działaniu, skłonnością do podporządkowania się innym. Jakie są tego przyczyny?
No, przyczyną przyjmowania takiej postawy konformistycznej jest na pewno nieśmiałość, lęk, niskie poczucie własnej wartości, brak asertywności, nieumiejętność dzielenia się własnymi przemyśleniami oraz kwestia socjalizacji, o której mówiliśmy sobie na poprzednich tematach, gdzie my byliśmy w pewien sposób już wychowani i pewne zachowania wynieśliśmy z domu. Jak taki osobnik konformistyczny się zachowuje? Taka osoba przejawia zachowania konformistyczne, ponieważ często nie wierzy we własne siły, możliwości, odczuwa poczucie niższych względem innych swoich własnych wartości, żyje w przekonaniu, że podejmowane przez nią działania są po prostu pozbawione sensu, ponieważ kojarzą się tylko z niepowodzeniami. Najlepiej czuje się w sytuacjach, gdzie ktoś za niego podejmuje decyzję, a taka osoba tylko podnosi rękę i kiwa głową, że idziemy w to. Idziemy teraz do skutków, do tej czwartej części tabelki. I tutaj będziemy mieli już takie bardzo skrajne skutki tego działania, ponieważ one będą prowadziły do całkowitego zaniku asertywności, całkowitego zatracenia indywidualizmu i praktycznie zanikania swojej własnej samooceny, która już była niska przed tym, zanim się tymi konformistami staliśmy. Przy okazji tematu poprzedniego poznaliśmy te grupy społeczne i generalnie to może być tak, że my będziemy odczuwać, będąc w jakiejś grupie, że ta będzie nam lepiej pasowała, więc będzie dla nas lepsza, a będąc w innej grupie, nie będzie nam ona pasowała i będzie dla nas gorsza. Gdzie wy w przyszłości będziecie musieli odróżniać grupy od siebie mniej więcej, sugerując, że tu jesteśmy my, a tam są oni. Tutaj jest nasza granica tego, co my chcemy robić, a oni niech robią swoje i w nasze granice po prostu nie wchodzą. To jest trudne i to niestety jest wynik, wychodzi nam tak naprawdę dopiero z czasem w wyniku uzyskanego doświadczenia. Tam, gdzie będziemy mieli tą grupę ich, tą obcą, która jest dla nas gorsza, będziemy starali się jej unikać. I tak naprawdę jak będziemy w miejscu pracy, gdzie ewidentnie nie zakorzenimy się, nie będziemy tam widzieli swojego własnego ja, no to co? Robimy papa i zmieniamy grupę. Zmieniamy pracę w tym przypadku oczywiście. W jakiej grupie będziemy czuli się dobrze? Gdzie ona będzie grupą własną, grupą lepszą? Ano taka, w której będzie ona potrafiła samodzielnie się bronić, w której będzie występował tak zwany grupowy patriotyzm. Powoduje to, że jednostka czuje się w tej grupie dobrze, ponieważ inni członkowie będą chronić siebie wzajemnie, no i oczywiście daną jednostkę przed krytyką ludzi z zewnątrz. Jeżeli tego nie będzie, no to będziemy mówili o tym, że ta grupa jest tą gorszą i że my nie chcemy w niej po prostu uczestniczyć. Dlatego, kiedy nas ktoś broni, ponieważ jesteśmy atakowani z zewnątrz, no to w tym momencie będziemy musieli zmierzyć się jeszcze z jednym pojęciem, z mechanizmem dyskryminacyjnym, który wywodzi nam się dokładnie z tego my i oni, z tych dwóch grup. Czym zatem jest owa dyskryminacja? Dyskryminacja definiuje się jako sytuację, w której człowiek ze względu na płeć, rasę, pochodzenie etniczne, narodowość, religię, wyznanie, światopogląd, niepełnosprawność, wiek czy orientację seksualną jest traktowany gorzej niż inni w porównywalnych okolicznościach lub wręcz prześladowany.
O dyskryminacji będziemy mówili też wtedy, gdy pozornie neutralne kryteria oceny używane np. Przy decyzjach w awansie zawodowym lub rekrutacji do danej firmy w niesprawiedliwy sposób faworyzują osoby z pewną cechą, a inne już na starcie stawiają w niekorzystnej pozycji. Na przykład mogą dotyczyć one kryterium doboru wieku bądź też płci. Zgodnie z polską ustawą zasadniczą, czyli z konstytucją, nikt nie może być dyskryminowany z jakichkolwiek przyczyn, czy to społecznych, w sferze polityki, gospodarki, ale niestety wiemy, jak jest i ta dyskryminacja po prostu jest gdzieś tam obecna i tak naprawdę musimy sobie znaleźć pewną granicę dyskryminacyjną, ewentualnie walczyć o swoje dobre imię, o to, jak mamy być postrzegani przez innych, ale też musimy mieć zdrowo zachowane pewne działania, które mogą z naszej strony wychodzić i być odbierane przez innych jako te dyskryminacyjne. I występują też tak zwane ukryte zachowania dyskryminacyjne. Czym one są? Często negatywne schematy postępowania powielamy w sposób nieświadomy, czasem nawet wówczas, gdy działamy z przekonaniem o swoich dobrych intencjach. Więc te ukryte zachowania dyskryminacyjne obejmują m.in. podwójne standardy. Stosujemy je wtedy, kiedy członków wybranej grupy lub kategorii społecznej oceniamy surowiej niż innych ludzi z innych zbiorowości, gdy na przykład ktoś oczekuje od dziewcząt grzeczniejszego zachowania i sumienniejszej nauki niż od chłopców w szkole. Stygmatyzacja. Oznacza ona krytykowanie lub wręcz wykluczenie ze społeczności osób, które wyróżniają się pewnymi cechami. Na przykład sytuacja, gdy w szkole ktoś szykanuje ucznia z powodu jego wyglądu, albo inna sytuacja szkolna. Mamy klasy, jesteście już po szkole podstawowej, jesteście w szkole średniej, wiadomo, jest różnie. Są osoby, które na tle klasy wyróżniają się na przykład tym, że się uczą lepiej od innych. I ta stygmatyzacja może wystąpić też z tego powodu. Jednakże tutaj mamy też inne zachowania tych osób, które się nieco gorzej uczą. I kiedy ta osoba, która uczy się świetnie, lepiej od innych, jest w stanie pomagać, na przykład, nie wiem, pracę domową pokaże, żeby ktoś sobie spisał, czy pomoże na sprawdzianie, czy po prostu ktoś do niej podejdzie, do niego i zapyta o coś związanego z lekcją przyszłą, sprawdzianem, kartkówką, czegoś nie wiem, wiemy, że ta osoba nam w czymś pomoże i rzeczywiście udzieli nam tej rady pomocy, no to wtedy tej stygmatyzacji może nie być. Gorzej jest w odwrotnej sytuacji, kiedy na przykład ta osoba nie chce nam pomagać, to wtedy jest ona ewidentnie wykluczana poniekąd i stygmatyzowana na tle klasy z danej grupy społecznej. Inne przykłady ukrytych zachowań dyskryminacyjnych. Izolacja w przestrzeni. Dochodzi do niej wówczas, gdy członków danej grupy mniejszościowej sztucznie oddziela się od osób należących do większości. Czyli na przykład kiedy w szkole tworzy się osobne klasy dla uczniów z mniejszości narodowych. To jest taki przykład bardzo brutalny i on nie zawsze będzie mieć tutaj potwierdzenie w tym, Że szkoła tak będzie robić, ale wiadomo, jest dużo aktualnie rodzin z Ukrainy, więc bywa też tak, że część tych dzieci znajduje się w większej grupie społecznej, w innej klasie, na przykład z polskimi dziećmi, po to, żeby czuły się lepiej i żeby nie były wyobcowane. No ale to mówię tutaj na przykładzie większych miast. A co na przykład z takimi mniejszymi wioskami, miejscowościami, które są przy wschodniej granicy? Tam taka sytuacja może mieć miejsce, no i jest to swego rodzaju izolacja. Idziemy do ostatniej kwestii, czyli do tokenizmu. To jest sytuacja, w której działania na rzecz porozumienia lub integracji z członkami danej grupy mają charakter pozorny, często symboliczny i podejmuje się je tylko po to, aby uniknąć oskarżeń o dyskryminację. Tokenizm w praktyce to na przykład włączenie przedstawiciela mniejszości do danej grupy bez przyznania mu prawa do udzielania się w działaniach bądź decyzjach. Czyli jesteś tutaj z nami, bo po prostu wypada, żebyś był, a jak cię wyrzucimy, to będziemy tymi złymi, więc w sumie bądź, ale nie będziesz o niczym decydować. A słyszeliście kiedyś o takim pojęciu jak ageism? Tak, ageism, czyli to. To jest generalnie słowo z angielskiego i jest to zjawisko, które rozumiane jest jako gorsze traktowanie osób starszych, w tym ograniczeniu im dostępu do rynku pracy, edukacji, dóbr, usług. I dzisiaj tym ageismem nazywamy wszelkie formy dyskryminacji ze względu na wiek. No bo wiadomo, jak ktoś jest starszy, no to do pracy ciężko będzie go przyjąć, no bo wiadomo, może się po prostu nie przyjąć w grupie z młodszymi ludźmi, może czuć się na przykład dyskryminowany albo coś w ten deseń. Trochę mówimy o tej dyskryminacji, ale skąd ona się w ogóle bierze? Weźmiemy sobie na tapetę dwa takie punkty. I pierwszym punktem będą uprzedzenia. Są to negatywne lub wręcz wrogie emocje wobec konkretnej grupy albo jednostki, które uzasadniamy tym, że tak się upowszechniło, czyli uzasadniane są za pomocą stereotypów. I to jest już drugi punkcik, skąd ta dyskryminacja się bierze. Czym zatem jest stereotyp? To uproszczone wyobrażenia dotyczące np. członków określonych grup społecznych lub mniejszościowych. Opierane są one często na nieprawdziwych, wyolbrzymionych, nadmiernie uogólnionych lub niesprawiedliwych sądach. Według takiego fałszywego obrazu wszystkie osoby z danej zbiorowości lub kategorii społecznej charakteryzują się tymi samymi cechami, zupełnie zatem nie uwzględnia się tutaj tych indywidualnych, naturalnych wręcz różnic występujących między zwykłymi jednostkami. Stereotypowe sądy o innych przyjmuje się bez żadnych dowodów, mają postać upraszczania, uogólnienia i są silnie zabarwione emocjonalnie. Ale one, w ten sposób te stereotypy prowadzone, mogą doprowadzić do tak zwanej samospełniającej się przepowiedni. Czyli wtedy, kiedy te stereotypy są bardzo mocno i brutalnie rozpowszechniane i dotyczą one całej danej grupy społecznej, mówi się o tym, że niektórzy członkowie, często nawet tej samej grupy, podświadomie, tam gdzieś z tyłu głowy, mówią o tym, że Skoro oni tak nas widzą, to pewnie tacy jesteśmy, więc zachowujmy się tak, jak oni nas widzą. I to jest to, co powiedziałem wcześniej, tak zwana samospełniająca się przepowiednia, czyli że grupy albo jednostki, które są już obarczone piętnem stereotypów, po prostu zachowują się tak, jak my od nich tego oczekujemy, czyli stereotypowo. Na przykład możemy sobie tutaj przywołać wspomnianych przeze mnie na poprzednich lekcjach tak zwanej grupy imigrantów. Najczęściej są to osoby o innym kolorze skóry. My w latach 90. byliśmy bardzo, bardzo mocno zamknięci i chyba śmiało można powiedzieć, że byliśmy rasistami. Ja pamiętam początek lat 90., gdzie czarnoskórych na przykład osób było bardzo niewiele. I jeżeli taka osoba przechodziła obok nas, no to wszyscy patrzyli, wodzili za tą osobą wzrokiem, no bo to jest pewnego rodzaju nowość. Pojawiły się grupy skinheadów, które niestety nie dawały żyć takim ludziom, goniły, biły i tak dalej. Teraz troszeczkę się to uspokoiło, ale niestety znowu zaczynamy zapisywać nową historię, nowy rozdział w naszym społeczeństwie, gdzie ten imigrant to jest od razu ten zły. Że czarnoskóry to na pewno jest imigrant. A wielokrotnie pojawiają się informacje o tym, że kiedy ktoś pewnej partii wrzuca zdjęcie na swój profil, mówi, że oho, grupa inżynierów bawi się w coś tam. No to jak się okazuje, są to też Polacy, bo kiedyś ci imigranci zostali w Polsce, otrzymali polskie obywatelstwo, mają dzieci, które są też innego koloru skóry niż ten etniczny polski, ale to są już Polacy, więc nie możemy tak w ten sposób postępować i od razu wszystkich do tego wora stereotypowego wrzucać. Bardzo często te osoby o innym kolorze skóry, które urodziły się w Polsce, bądź które są w Polsce już od x lat, mówią piękną polszczyzną, są lepiej wykształcone od tych, którzy są w polityce. No ale kto by chciał szukać wykształcenia polityków? Wracamy sobie do lekcji i idziemy do takich przykładowych mechanizmów społecznych, które sprzyjają jeszcze dodatkowo tej dyskryminacji. Także jeszcze jesteśmy w tym temacie. Pierwszy mechanizm to dehumanizacja, czyli odczłowieczenie. Polega ona na negowaniu człowieczeństwa członków danej grupy. Sprawia, że niektórzy zaczynają ich postrzegać jako istoty niższego rzędu, podobne do zwierząt lub nawet przedmiotów, które są pozbawione uczuć, zdolności umysłowych, godności. Dehumanizacja wynika ze skrajnej nienawiści. I to jest to, o czym wspomniałem przed chwilą przy okazji naszego współczesnego, niestety nowego rozdziału, w którym będziemy dyskryminować osoby o innym kolorze skóry tylko ze względu na kolor skóry. Innym pojęciem jest etnocentryzm. To jest skrajne faworyzowanie własnej grupy etnicznej bądź narodowej i przyjmowanie jej norm i wartości za punkty odniesienia się w ocenie innych ludzi. Kolejnym mechanizmem, tym trzecim, jest obwinianie, czyli tak zwany mechanizm kozła ofiarnego.
Polega ono na tym, że większość danej społeczności przypisuje winę za negatywne procesy społeczne o złożonych przyczynach, np. kryzys ekonomiczny, jednej osobie lub wybranej grupie. Mechanizm ten często wzmacniają stereotypy i uprzedzenia, a jego ofiarą padają najczęściej grupy mniejszościowe. Idziemy dalej. Nietolerancja albo po prostu brak tolerancji, zamknięcie oczu na pewne działania powoduje, że rozprzestrzeniają się w naszej przestrzeni negatywne zjawiska społeczne. I tu przechodzimy sobie do dwóch kwestii, do hejtu i mowy nienawiści. Póki jeszcze ten temat jest świeży, to myślę, że tego typu treści w komentarzach będzie, pod tym filmem oczywiście, będzie stosunkowo niewiele. Ale jak za rok, czyli w 2026 roku, kiedy już ten film będzie odpalany, no to będzie ewidentna krytyka tego, co mówię, przez tych, którzy nie zgadzają się z moim zdaniem i uważają, że jestem gorszego sortu, więc pojawić się może tam pod spodem hejt i mowa nienawiści. Zdefiniujmy sobie te dwa pojęcia. Hejt polega na wyrażeniu opinii w internecie w sposób obraźliwy i raniący innych, a mowa nienawiści obejmuje wypowiedzi wygłaszane w przestrzeni publicznej lub publikowane w sieci, które propagują nietolerancję, ksenofobię, nienawiść rasową lub inne formy dyskryminacji. Niestety wielu ludzi w waszym wieku pada w internecie ofiarą przemocy online z powodu często swojej narodowości, koloru skóry, pochodzenia, wyznania albo przekonań politycznych, bo i te przecież w waszym wieku już się będą pojawiać. Czy możemy w jakiś sposób sobie z tym hejtem w internecie poradzić? Na pewno nie powinniśmy tego hejtu powielać, czyli jeżeli coś jest obraźliwego, jakiś wpis, który jest gdzieś mocno nacechowany pewnymi działaniami, powinniśmy go zostawić sobie w swoim własnym życiu i powinniśmy go pozostawić w ogóle bez żadnej reakcji. Pamiętajcie, że w internecie, w mediach społecznościowych każdy like, każde serduszko, każda reakcja, komentarz i tak dalej powoduje, że ten komentarz żyje, że on dalej daje o sobie znać. Więc kiedy będziemy po prostu widzieli coś brutalnego, w sensie, że obraźliwego, dla nas brutalnego, to po prostu nie komentujmy tego, nie lajkujmy, nie dajmy łapki w dół i tak dalej, bo każda reakcja powoduje, że on dalej będzie żyć. Nie powinniśmy wchodzić w dyskusję z autorami obraźliwego komentarza. Jeżeli na przykład ktoś nas obraża, jeżeli ktoś daje komentarze albo wstawia posty na Instagramie, na Facebooku czy na innych oczywiście mediach społecznościowych, które no, nie są naszymi przekonaniami, no to najczęściej taką osobę ja osobiście, nawet jeżeli go znam od x lat, ale widzę, że coś tam się nie skleja, po prostu usuwam z grona znajomych po to, żeby się nie denerwować, żeby nie wchodzić w zbyteczne komentarze, ale korci. Więc generalnie trzeba mieć pewną granicę postawioną, ścianę, mur wręcz przed sobą, żeby uderzyć się w głowę i powiedzieć: dobra, ty, Wyluzuj. To zaraz zniknie z przestrzeni internetowej. W sensie, że nie będzie żyło dalej, jeśli tego nie skomentuję. Ale idziemy sobie dalej, bo przed nami jeszcze jest kolejne pojęcie, pojęcie ksenofobii, które już padało z moich ust wcześniej, więc musimy sobie je jeszcze tutaj mocno wyjaśnić. Ksenofobia to jest taka bardzo radykalna dyskryminacja, gdzie jest to wrogie nastawienie do przedstawicieli innej narodowości lub grupy mniejszościowej lub obcego kręgu kulturowego. Wynika ona często z błędnego przekonania, że ci ludzie są dla nas problemem, że my w jakiś sposób będziemy się ich obawiać, że nam coś zabiorą, coś naszego, że zamiast funkcjonować w społeczeństwie razem, to będziemy w jakiś sposób starali się tą grupę od nas odizolować. Postawa ksenofobiczna może przybierać różne postacie, od okazywania niechęci przez sceptycyzm, aż do wykluczenia, a finalnie może dojść niestety do przemocy, tak na dobrą sprawę werbalnej albo fizycznej. Tutaj już hejt, i mówiłem wcześniej, mowa nienawiści jest jednym z tych kroków. Czyli generalnie ksenofobia to jest taki lęk przed nieznanym, przed tym, co obce, że my nawet nie próbujemy tego zrozumieć, tylko po prostu dajemy sobie z tym spokój. Oczywiście ksenofobia może przejść jeszcze większą odmianę, radykalniejszą i wtedy przerodzi się ona na przykład w rasizm, czyli o przeświadczenie o tym, że nasza rasa rzekomo jest lepsza od innych. Takie rzeczy też się oczywiście zdarzają. A teraz popatrzcie na to. To jest tak zwana piramida Gordona Allporta, albo piramida Allporta, po prostu zwyczajnie. Pokazuje ona, jakie są etapy narastania nienawiści w relacjach społecznych, które poprzedzane są zazwyczaj pewnymi działaniami, a prowadzą one finalnie do wybuchu ekstremalnej agresji. I tutaj możemy sobie wziąć pod uwagę to, co działo się w historii. Wiem, to nie jest historia i teraźniejszość, ale na przykładzie pewnych grup społecznych możemy sobie to przetrawić. I tak, bierzemy sobie kwestię Żydów. Możemy sobie wziąć kwestię ludobójstwa w Rwandzie. Możemy sobie wziąć kwestię bałkańską, gdzie na początku mówimy o tym, że ktoś jest inny od nas, więc będziemy na początku tylko jakieś takie bardzo kąśliwe żarty, złośliwe wręcz, puszczali w jakimś tam kierunku. Później może to się przerodzić w unikanie, w izolację takiej grupy społecznej. Następnie idziemy w kierunku dyskryminacji, która może przerodzić się w agresję fizyczną i słowną, a finalnie może doprowadzić do eksterminacji. I tutaj tak naprawdę do tej piramidy możemy sobie wrzucić kwestię właśnie Holokaustu Żydów podczas II wojny, ludobójstwa w Rwandzie, jak powiedziałem, czy ludobójstwa w Srebrenicy. I to jest oczywiście ludobójstwo na Wołyniu również do tego będzie wchodziło w grę, żeby była jasność. Natomiast jest takich przykładów w historii bardzo dużo i nie będziemy o nich tutaj mówić, bo to nie jest naszym punktem zaczepnym. Punktem zaczepnym było to, żeby z tej lekcji wynieść, że dyskryminacja to zło, żebyśmy, będąc młodymi ludźmi, później wchodząc w dorosłość, będąc dorosłymi, no nie uderzali w tą dyskryminację, nie szukali sobie kozła ofiarnego, którego będziemy lżyć, będziemy mu ubliżać, będziemy go izolować, żeby finalnie do tragedii po prostu kolejnej nie doszło.
Więc bądźcie czujni i mam nadzieję, że wyrośniecie później na młodych, rozsądnych ludzi. Każdy z Was oczywiście. Dobra, to jest koniec lekcji. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam. Dziękuję i do widzenia.